Siemanko, witam was serdecznie na kanale Hasztagi. Dzisiaj będziemy sprawdzać, które z popularnych fast foodów robi najlepsze nuggetsy. Do wyboru mamy kurczak McNuggets z McDonald's, klasyka, bitesy z KFC, które wyglądają troszkę inaczej, i nuggetsy z Burger Kinga. Zatem nikt z naszej ekipy nie będzie wiedział, który nuggets pochodzi z jakiej firmy, no i zobaczymy, który zasmakuje nam najbardziej, żeby nie sugerować się marką. Zaczynamy!
Poczekaj, zanim zaczniemy to świństwo jeść, żeby wszyscy wiedzieli, że w tym kury to jest niewiele. Także musimy uważać tutaj będzie.
A kura widzi prosto, nie?
Paznokcie tu mogą być nawet kury, także bardzo to ostrożnie musicie zawsze jeść.
Dobra, no to po paznokciu.
Próbujemy po paznokciu.
Smacznego.
Smacznego.
O, jakie cieplutkie jeszcze.
Czuję, że lepsze są zawsze nuggetsy z sosem.
Coś w tym jest.
Ja w ogóle nie przepadam za nuggetsami, więc nie będę mówił, że to jest super pyszne czy super dobre.
Jakie to jest dobre. Kocham nuggetsy.
Ja też.
<laughs>
Widzę tylko chrupką powierzchnię, która się oddziela od mięsa, który jest
Od reszty. Nie, nie mięsa. Nie nazywajmy tego mięsem.
No, powiedzmy, że to przypomina kurczaka mniej więcej.
Soczysty kurczak. Chociaż nie wiem, czy to jest kurczak, ale i tak jest dobry.
Nie ma.
Dobra.
No spoko, są delikatne. Nie mają za dużo smaku.
To jest mielone, to wygląda w czasie mielenia to wygląda jak jakaś guma do żucia, a nie jak mięso.
od tego syntetyka.
No i to tak smakuje jak i guma do żucia.
Jest super, serio. Naprawdę, polecam.
To jest klasyczny smak nuggetsów. Jak myślę o smaku nuggetsów, no ja myślę o tym smaku.
Zgadzam się.
Nie wiem, co to jest, ale mam pewne podejrzenia.
Masz? I co?
Tak. Nie powiem ci teraz.
No to co, kolejne?
Tak jest.
Zobaczmy, zaraz będziemy porównywać.
Widać, że posypka jest już inna.
Inaczej wyglądają niż reszta, no nie?
No w ogóle takie dziwne. Z czego, z czym to jest?
To jest więcej kurczaka.
Zdecydowanie bardziej kurczakowe.
Tam było bardzo mielone mięso. Tutaj to mięso jest takie bardziej mięsne.
Tak.
I tak jak to jest takie łagodne nuggetsowe, to jest bardziej pikantne.
Ale są ostrzejsze.
Ostra, ostra.
No.
Ostrzejsze, w sensie, że piecze, pikantne. Nie masz wrażenia? Trochę tak.
Panierka bardziej pikantna. W ogóle mają zdecydowanie więcej smaku.
To jest jakaś ostra przyprawa, ale przynajmniej tutaj widać kurczaka, bo tam to jest tamto...
Może jakaś ostra papryka.
Tak, tam to jest bardzo dobre, ale tam chyba nie ma kurczaka. A tutaj widać te włókna chyba.
No proszę cię. No gdzie?
Czy nie?
Znaczy, umówmy się, nic z tego nie jest zdrowe na pewno. Ale to najbardziej przypomina kurczaka.
Bardziej przypomina kurczaka.
I tak możecie robić sami, bo to wystarczy kupić pierś, pokawałkować ją, rozbić jajko, wymieszać, troszeczkę do tego dodać mleka, troszeczkę papryki, w tej panierce te kawałki wymamlać, wziąć później to bułeczkę albo płatki kukurydziane i na gorący ogień, na głęboki ogień, olej, <laughs> na głęboki olej.
Andrzej, może my zmienimy content kanału, skoro jesteś tak tutaj.
Dobra, jedziemy.
Dobra, to spróbujmy ostatnie.
Patrz, to wygląda, to jest mniej tego mięsa, to jest więcej paniery.
Pychota.
Smacznego.
Widzisz? I jest mniej tego mięsa, to wygląda jak papier w ogóle. Spójrz, jak taki karton.
Nie wiem, która to firma, ale z tych wszystkich najgorsze.
Gorsze od tych.
Inny o tych i gorszy o tych.
Mhm.
No może trochę. Ale jest tyle samo mięsa, co w tym pierwszym.
To więcej.
Nie? Więcej? Więcej mięsa było?
Mhm.
Nuggets jak nuggetsy, ale to są takie, <laughs> może dlatego, że o tym rozmawialiśmy, ale to są takie bardziej zmielone chyba.
Mhm.
Tak gorzej doprawione jest.
To są niedobre.
No.
To jest w ogóle kapeć już w ogóle.
Słuchajcie, wszystkie były niedobre.
Tutaj chyba nie ma ani soli, ani pieprzu, nic.
Nic nie ma, tylko wielkie, grube ciasto, no nie?
Nic, naprawdę. Mhm.
Zalecam, żebyście sami zrobili tak, jak mówiłem.
Tak, ostatni nuggets, nikt go nie zje, bo my tu jesteśmy fit.
Nikt go nie zje. Zje go! Dyrektor Krzysio zje.
My tu jesteśmy fit.
Zapraszamy. Proszę, to jest dla ciebie.
I wziął, wziął, zobacz.
<laughs> Smacznego.
Wybieramy te, te są najlepsze. No potem te oczywiście, a te w ogóle na miejscu -1.
I te drugie, no. No.
Naprawdę są niedobre.
No, bardzo, bardzo niedobre.
Ble. Tak.
Nie smakowały nam.
Jak dla mnie najlepsze będą te tutaj, środkowe, bo mają trochę więcej smaku same w sobie, bardziej pikantne, większa panierka, fajniejsza.
Tak.
Na drugim miejscu klasyk.
Ale żeby nie było, że lokujemy, to jak dla mnie te są praktycznie na równi.
Tak, są praktycznie na równi, to już kwestia gustu. Mimo wszystko te dałbym na końcu. Jakoś
Ja też, ale też były spoko.
też było ok. Jakby nie ma tutaj złych nuggetsów. Może nuggetsy są jak pizza, nie ma złych.
Tak jest. Więc na zdrowie.
A wy gdzie najczęściej kupujecie nuggetsy? Piszcie w komentarzach na dole i napiszcie, czy zgadzacie się z naszym werdyktem. Poza tym, jeśli chcecie poznać fajne fakty i ciekawostki i dowiedzieć się czegoś, czego nie wiecie, o m.in. KFC, McDonaldzie czy Burger Kingu, kliknijcie gdzieś tutaj, tutaj, o tutaj, tutaj, tutaj podpowiada mi operator. Kliknijcie tutaj, by zobaczyć playlistę z moimi filmami, gdzie prezentuję fakty na temat tych firm. To by było na tyle. Piona!